Witam Cię, która karta Cię przyciągnęła w jednej chwili. To jest taka rada na ten tydzień dla Ciebie. <laughs> Która? 1, 2, 3, 4 albo 5. Te się wylosowały razem, więc mogły też razem któregoś z Was przyciągnąć. Dobrze, ja przechodzę do tego mistrza. <laughs> Mistrza nad mistrzami. Oglądałam kiedyś taką bajkę. Kurczę, jak on się nazywał ten żółw? Już nie pamiętam, jak on się nazywał ten żółw. Może mi ktoś z Was przypomni, taka bajka była. I on był bardzo mądry. On jak się śpieszył, to robił głupie rzeczy, ale jak zwolnił się troszeczkę, zatrzymał się, usiadł i przemyślał sobie jakieś sprawy, to w tym momencie tak jakby był o wiele lepszy od tych, którzy na przykład byli szybsi, bardziej strategicznie działali, ale w pośpiechu, prawda? A on działał lepiej nawet strategicznie i logistycznie, jak był taki w sobie, zastanawiał się, tak? Usiadł sobie. Franklin, już wiem! <laughs> Mój Kamil syn uwielbiał Franklina i moja Weronika. No po prostu to był ulubiony film. Franklin to idzie do szkoły, święta Franklina. Śpiewaliśmy kolendy z Franklinem, <laughs> jeszcze na takich płytach CD. <laughs> To były bajki <laughs> na DVD. To jest właśnie to. I ten żółw, Franklin, teraz ja to po swojemu powiem, tutaj z tej wyroczni duchów zwierząt, duch żółwia mówi ci tak: powoli, spokojnie, a wygrasz ten wyścig. Czyli wszystkie strategie, wszystkie pomysły i rozwiązania jakichkolwiek tutaj problemów, dylematów, które gdzieś tam siedzą ci w głowie albo przyjdą w tym tygodniu do głowy, rozwiążesz poprzez takie spokojne, cierpliwe zastanawianie się. I też tutaj jeszcze ten żółw, on by ci mógł powiedzieć, że czasami lepiej się zatrzymać i nie robić nic i poczekać, co się wydarzy samo. Też jest taki drugi przekaz.
Że jak już naprawdę nie wiemy, stoimy w jakimś miejscu, martwimy się, przejmujemy się, czy tu chodzi o miłość, czy jakieś inne sprawy osobiste, obojętnie, o cokolwiek, jakikolwiek nawet drobiazg może nam siedzieć i zaprzątać w głowie myśli, to tutaj nawet czasami jest nie robić nic. Zostawić wszystko gdzieś losowi i poczekać przez chwilkę. Moja mama też miała fajne takie powiedzenie, że jak nie wiesz, co masz robić, to nie rób nic i poczekaj, aż czas zmieni tą sytuację, w której jesteś. To też jest bardzo fajne, to by pasowało do tego żółwia tutaj u Was. Jedyneczko. I Franklin faktycznie wygrał wyścig, królik tam biegał, cudował, tu się przewrócił, tam się przewrócił, tu się potknął, tutaj zachciało mu się pić, a on sobie pomalutku szedł, gdzieś tutaj wymyślił jakiś skrót, tutaj jeszcze gdzieś sobie tam przeszedł, a tu przez jakiś mostek, którego królik nie widział, bo tak szybko przeleciał i naprawdę Franklin wygrał ten wyścig. <laughs> W tej bajce, w którymś z odcinków. Także to chyba dla Ciebie jest taki przekaz, no. Tak przekazuję, jaką kartę tutaj ktoś z Was wybrał. Być może ta wskazówka była do czegoś potrzebna. Dziękuję. I dwójeczka ma kartę. No niby to jest złota rybka, ale w tej wyroczni duchów zwierząt nazywa się to jako ryba koi. Duch ryby koi. I tutaj jest powiedziane, że tak naprawdę wszystko, co związane z obfitością, ty już masz. Ty już masz. A nawet jeżeli ktoś z was tego nie ma, to niech naprawdę, albo czuje się, że nie ma, czuje, że nie ma teraz tej obfitości i tego dobrobytu, to jest takie, tutaj jest taka fajna wskazówka, no ale zobacz. Żeby zacząć się cieszyć i doceniać to nawet kim się jest, to nawet co potrafisz zrobić dla drugiego człowieka, czy uśmiechnąć się, czy przytulić, czy dać komuś jakąś właśnie dobrą radę, bo nie tylko sprawy materialne są dobrobytem. Może ktoś tutaj z Was, kto tak naprawdę bardzo chce mieć dobrobyt i dąży do jakiegoś sukcesu i do ojejku, większej ilości pieniędzy, ma źle gdzieś wkodowane bogactwo, że tutaj może być też tak, a to już jest jakby moja interpretacja, nie wychodząca już z tej karty, tak do mnie przyszło intuicyjnie. Może ktoś z Was ma tak, gdzieś tam usłyszał od kogoś z rodziny, albo od jakiejś osoby, albo od jakichś znajomych, przyjaciół, czy sam sobie wkodował, że tak ciężko jest mieć te pieniądze, że tak ciężko jest na coś zapracować, a że może tobie nie jest pisane bogactwo, a może, że właśnie takie jest świetne, gdzie już to tyle razy słyszałam, takie jest świetne przysłowie, że tylko dzi i zło mogą mieć kasę, to też jest kłamstwo. To też jest kłamstwo, tak? Bo nie tylko takie osoby mają bogactwo. Osoby dobre, szczere, aktorzy fajni naprawdę z sercem, Keanu Reeves na przykład, nie? Który gdzieś mając ogromny dobytek potrafi nadal jeździć metrem albo gdzieś tam przesiadywać na uliczkach i rozmawiać z ludźmi, albo dzielić się pieniędzmi z potrzebującymi. Także nie wszyscy, naprawdę nie wszyscy, którzy mają pieniądze albo są osobami bogatymi, dochodzą do tego bogactwa w jakiś sposób poza prawem, czy jako złodzieje, czy oszuści, czy K, U i tak dalej. Więc to już jest nieprawda. I trzeba tutaj pomyśleć, na ile ty już teraz jesteś osobą bogatą i na ile teraz już masz tą obfitość i dobrobyt. Zobacz, popatrz się na siebie, zobacz dookoła siebie. Też widziałam gdzieś takie fajne porównanie. Któraś pani psycholog mówiła o tym nawet, nie, zapomniałam nazwiska, ale fajna babeczka. Ona mówiła coś takiego, że jej mama zawsze doceniała to, co mają w domu, że mają gdzie spać, mają co jeść, że ona ma się czymś pobawić, tak? I że mają to poczucie bezpieczeństwa, że jest wiele, naprawdę wiele osób, którzy nie mają swojego domu, nie mają ciepła w domu, nie mają wody ani prądu w domu, prawda? Także doceniajmy to, co mamy. Z tej karty wypływa taka właśnie mądrość. Doceniaj to, co masz. Możesz nawet obdarować tym, co już masz innych, wtedy automatycznie z takiego zdrowego podejścia do obfitości, do dobrobytu, co płynie z ciebie, bardziej wewnątrz ciebie, z wewnątrz ciebie do innych, przychodzi jeszcze więcej obfitości, przyjdzie jeszcze więcej obfitości, dobrobytu do ciebie. Czyli tak jakby zmienić troszeczkę spojrzenie na ten dobrobyt, że to tylko musi być materialne i ty tak czekasz albo chcesz tego, prawda? Albo brakuje ci na coś. Tu jest powiedziane, No znowu, żeby nie wychodzić z pozycji braku, czyli podejść do tego dobrobytu, już mam, jest cudownie, mam to i to i to i to, do czegoś tam doszłam, doszedłem przez ostatni czas, jest super i mogę obdarować innych, czymkolwiek tylko chcę, czy nawet, nie wiem, pójdę temu biedakowi, kupię bułkę, tak, czy postawię, nie wiem, jakiemuś dziadkowi obiad za 25 zł w restauracji, nie? Dziadkowi, który gdzieś tam się krząta na przykład po śmietnikach, tak? Więc to jest właśnie to i to wypływa z tej karty. Bo tutaj jest powiedziane, że jak będziesz szukać na zewnątrz, nie widząc tego w sobie, oddalasz się właśnie od tego, co jest na zewnątrz. Taka ironia losu. Szukając czegoś na zewnątrz, myśląc, oj, nie będę mieć na rachunki, oj, ile to jeszcze, albo może na święta, no to jednak tak potem będzie, nie? Zwróć też uwagę, jak podchodzisz do pieniądza. To już z mojej własnej perspektywy. Jeżeli ja podchodzę do pieniądza na zasadzie muszę mieć, muszę mieć, muszę mieć na opłaty, o Jezu, nie mam, a co będzie dalej? Oj, bo jak się tak boję i martwię, no nie będzie tej kasy. Albo muszę uzbierać na to, muszę uzbierać na to, to tak naprawdę sam się programujesz, że musisz na coś uzbierać i ograniczasz dopływ pieniądza do ciebie, do właśnie tego uzbierania, nie? Inna rzecz. Ja chcę mieć taką dobrą pracę, dobrą pracę, żeby mieć bardzo dużo kasy, bardzo dużo kasy, a tymczasem może wpaść jakiś pomysł. Może przyjść jakiś fajny człowiek do ciebie i zaproponować ci jakąś współpracę. Może ci przyjść nagle, że wygrasz totka, dostaniesz spadek, tak? Albo, nie wiem, otworzysz się na jakieś rynki, otworzy się przed tobą jakaś możliwość gdzieś wyjazdu za granicę. Przyjdzie coś zupełnie, zupełnie z innej, wiesz o co chodzi, inną drogą do ciebie i to będzie o wiele lepsze niż ta fajna praca, o której tak marzysz. Wiesz o co chodzi. Nie ograniczajmy się. Ja mam zawsze taką zasadę. Jeżeli nawet mam 2 złote w portfelu i to zawsze u mnie działa i to ci każdy powie, że tak działa, to ja jestem wdzięczna. Dlaczego? Dlatego, że ja za te 2 złote mogę kupić bułkę. Albo za te 2 złote mogę kupić na przykład, no nie wiem, co mogę kupić. <laughs> Jajko. Nie no, no tak. <laughs> Jajko mogę kupić na przykład, a w domu mam mąkę <laughs> i wodę i mogę zrobić i jeszcze mleko albo samą wodę, jakieś kluski, nie? Jakieś <laughs> naleśniki, daję Ci taki przykład. Czyli tak naprawdę pieniądz jest tylko i wyłącznie środkiem zaspokajania Twoich potrzeb. Ale jeżeli Ty się ograniczysz do konkretnie jakichś celów, tak, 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 tak i strasznie chcesz to mieć, to tak jakby to nie przychodzi. I to się łączy też z którąś kartą, którą wybieraliście być może w poprzednim czytaniu. Ja też o tym tam mówiłam. Czasami lepiej jest tak naprawdę pokochać to 2 złote w portfelu i poczuć to w sercu. Panie Boże, dziękuję Ci. Naprawdę, cudownie. Patrzysz na to 2 złote, no jak to? Przecież to jest cud. Przecież to jest moja obfitość, tak? Przecież ja jestem szczęśliwa, szczęśliwy. I jak ja to zawsze robię, to naprawdę przychodzi ta obfitość z różnych źródeł. Zawsze jak siadam przed posiłkiem, zawsze jestem wdzięczna za siebie, za osobę, która wykonała posiłek, za osobę, która zrobiła zakupy, za osobę, która to sprzedała, za osobę, która dała jakiś przepis, za osobę, która mnie czegoś nauczyła, żebym to ugotowała. To jest to, to jest wdzięczność. I tutaj właśnie chodzi o to, aby uruchomić ten dobrobyt, jeszcze raz do tego wrócę, w sobie, poczuć to, że jesteś już dobrobytem, że masz to wszystko, czego potrzebujesz, ba, nawet podzielić się z kimś tym, co możesz. Jeżeli to nie są pieniądze, czy posiłek, czy nie wiem, jakaś usługa za darmo, czy jakiś gratis, czy jakiś konkurs, to nawet dobre słowo, przytulenie kogoś, uścisk dłoni, zadzwonić do kogoś, powiedzieć super jesteś, super, że jesteś, super, że cię mam. Rozumiesz? Zrobić coś dobrego, to też jest forma dobrobytu. I wtedy dopiero, to jest powiedziane w tej karcie, zaczyna przypływać więcej i więcej i więcej do ciebie i dzieje się magia. No. <laughs> I tego ci życzę. Dziękuję bardzo. No to jest duch indyka. I tutaj pisze, że trzeba świętować, celebrować, tak? I też propagować wdzięczność. Tak. Więc nie wiem, czy tutaj chodzi o święta, żeby spędzić je rodzinnie, z innymi, z bliskimi, nawet do takich najbliższych osób wysłać życzenia, czy do jakichś skonfliktowanych wysłać życzenia. Też to tak wyczuwam. Czy podzielić się czymś w święta, czy dobrym słowem, czy dobrym uczynkiem, czy odezwać się do osoby, z którą się nie ma kontaktu albo jest się skonfliktowanym, a na przykład czujesz, że fajnie byłoby to zrobić, to jest to. To jest to.
Ty masz wyciągnąć dłoń do innych poprzez celebrowanie i wdzięczność. Taka jest rada. Co to dla ciebie znaczy? Nie wiem. Celebrowanie czasu, momentu, tego życia, każdej chwili, ale też z innymi i z wdzięcznością za to, że innych wokół siebie masz. Takie dzielenie się. No indyk mi się kojarzy bardzo mocno ze świętami Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych. No to na takiej zasadzie ktoś z Was przyciągnął tą radę. Więc widocznie tak trzeba byłoby tutaj troszeczkę w tym kierunku iść. Dzielić się, tak? Być wdzięcznym i dzielić się z innymi i otwierać się cały czas z taką wiarą i zaufaniem, że to, co mam, mogę się z tym podzielić i wiem, że będę mieć jeszcze więcej, ale nie z punktu ego, tylko z punktu takiego zaufania do samego siebie. Mam, zawsze będę mieć i zawsze będzie mnie na to wszystko stać. I obojętnie z jakich tutaj obszarów będę korzystać i z jakich obszarów będę czerpać, tutaj jest cały czas ta obfitość i możliwość dzielenia się z innymi. To cały czas jest ten dostęp i cały czas ja mogę też się podzielić z innymi, czyli jest nawet tyle, że jeszcze mogę dać komuś w potrzebie, tak? Ale to jest z wdzięcznością, to jest z pola serca, to tylko ma wychodzić z pola serca ta wdzięczność, a nie z ego, nie z głowy, nie z wymanipulowanych takich zachowań, tak, że zaproszę Kaśkę na obiad, postawię jej obiad, no to na pewno potem ktoś mnie zabierze na 2-3 obiady. <laughs> To nie tak działa, nie, nie, nie. <laughs> Nie, to ma wychodzić z serca, ty masz po prostu celebrować ten czas i być może święta, i być może w najbliższej przyszłości. Tutaj chodzi o jakieś święto, jakąś celebrację, aby też dać się podzielić z innymi pięknymi chwilami, spędzić z kimś piękne chwile. To może też o to chodzi. Może tutaj też jest czas na zorganizowanie czegoś. Właśnie. Z bliskimi, z jakąś bliską osobą. Podzielenie się dobrym słowem, porozmawianie. No właśnie indyk mi się też kojarzy z tą czakrą gardła, nie? <laughs> Tutaj co ma te koraliczki, czy jak to się to mówi. Czyli to też jest takie podzielenie się z innymi dobrą nowiną, podzielenie się z innymi dobrym słowem, życzliwym słowem. Tutaj wypływa taka mądrość z tej karty. Także dziękuję bardzo. No i to jest moja jedna z ulubionych kart. To jest taka wróżka według mnie.
To jest duch koali. To jest taka, można powiedzieć, jasnowidząca ursa <laughs> siedząca sobie na gałęzi w górach albo w Portugalii, gdzie byłam <laughs> kilka lat temu, na plaży i tak sobie myśli, tak sobie debatuje, nad sobą samą się zastanawia i nad tym światem. Ta w ogóle koala mi się kojarzy z też energią sowy, nie? Podobne to, podobna energia karty. Z tym, że tutaj jest pokazany eukaliptus, no to wiadomo, w Portugalii <laughs> mieliśmy bardzo dużo eukaliptusów, tu nawet są orzechy eukaliptusa, o. Także ona sobie siedzi na tym drzewie eukaliptusa, jest spokojna i w zasadzie nic nie musi robić. Ale o co chodzi? Że tutaj chodzi o coś takiego, że nawet jak nic nie robisz, nie dokonujesz żadnych ruchów, możesz w tym momencie, jeżeli ktoś z Was sobie tak przysiądzie, przykucnie, odpocznie, posiedzi, możesz pomalutku kreować jakiś plan, jakąś strategię. Z tymi zasobami, które już masz, możesz coś wymyśleć. Że to mandala tutaj na trzecim oku, tak? Czyli co? Może tutaj zadziałać ten właśnie szósty zmysł, ta intuicja. Może przyjść jakiś pomysł. Może przyjść jakaś wena twórcza. Może przyjść jakiś sposób inny niż do tej pory ktoś z Was nawet mógłby tutaj próbować odnaleźć, a być może było to tutaj coś trudnego, to może przyjść sposób na rozwiązanie jakichś tematów, tak? No ona jest specyficzna, bo ona ma w sobie spokój i ona jest pewna, że wszystko, co dobre, przychodzi do niej w momencie, kiedy ona w sobie nie ma lęku, nie ma poczucia zagrożenia, nie ma poczucia strachu, nie ma poczucia stresu ani pośpiechu. Ona wie, że w tym momencie jest w sobie, jest na tu i teraz i w zasadzie to czuje się bezpiecznie na tym drzewie, tak? Nic tutaj jej nie grozi. Ma zapewnione jedzenie, wygląda tutaj na spokojną. Co tutaj jeszcze jest na tej karcie takiego fajnego, co bym mogła powiedzieć? To jakaś jest kuleczka, ale co to jest za kuleczka?
Tak jakby jakaś grzechotka, nie? Może też chodzić o dźwięki, o jakieś mantry, o jakieś głoskowanie, nie wiem, dorezonowanie swojego ciała, dostrojenie swojego ciała do wyższych wibracji na przykład, tak? Albo połączenie się z samym sobą, aby wreszcie się poczuć. No taka jest tutaj na ten tydzień dla Ciebie rada. Spokój, poczucie bezpieczeństwa, poczucie wyciszenia, poczucie takiego zaufania właśnie, że wszystko wokół jest zestrojone z moim spokojem wewnątrz. Jeżeli ktoś z Was miał jakieś problemy, kłopoty, konflikty, sytuacje bardzo jakieś problematyczne, to tutaj naprawdę radzony jest spokój, wytchnienie, odpoczynek, być może nawet też bym powiedziała takie troszeczkę wejście w siebie, takie troszeczkę posiedzenie sobą samym w ciszy. To jest Ci tutaj radzone. Tak. Naprawdę. No, ale co Ty tutaj czujesz też po tej karcie? To jest też dla Ciebie rada. Co Ty czujesz po tej karcie? Wiesz co, jeszcze ona ma tak te łapki, nie? Tak zwrócone do siebie. Może ktoś z Was potrzebuje ukochać siebie, przytulić siebie. Może ktoś z Was potrzebuje w ogóle przytulenia, bliskości, kontaktu z drugą osobą, ale najpierw może z sobą. Tak się troszeczkę połączyć, ukochać się, przytulić swoją wewnętrzną dziewczynkę, przytulić swojego wewnętrznego chłopczyka, nie? Wziąć na kolanko i przytulić. Posiedzieć tak sobą, poczuć się właśnie bezpiecznie, spokojnie. No nie wiem, taka jest rada. No powiedziałam wszystko, co mi tutaj przychodziło do głowy. Ale plan też jest potrzebny, ale mówię, ten plan ma przyjść w takim momencie, nie w stresie, nie w chaosie, nie w lęku i nie w poczuciu zagrożenia. On ma przyjść właśnie w takim spokojnym, tutaj jak ta koala, nastawieniu. Tak. Dziękuję ślicznie. No i moja druga z ulubionych kart, duch brązowego niedźwiedzia z tej właśnie wyroczni duchów zwierząt. To jest czas na to, żeby ktoś z Was dał sobie wreszcie chwilę dla siebie. Przerwę. I obojętnie o czym byśmy tutaj mówili. Pomyśl sobie, co najbardziej Cię męczy, jaki temat Cię męczy, co nie pozwala Ci dobrze się wyspać.
Gdzie jest jakiś stresujący temat, gdzie jest jakaś stresująca myśl, czy w tobie, czy z przeszłości, tak? Czy boisz się czegoś, czy martwisz się o coś. Zupełnie masz się totalnie wyłączyć z takiej energii i pokontemplować, być może troszeczkę pomedytować, być może troszeczkę wziąć sobie wolne od pracy, od działalności, od jakichś obowiązków, od sprzątania, może nawet tylko jeden dzień, może o to tutaj chodzi, aby właśnie zająć się przez chwilkę, może nie tyle sobą, tylko zrobić sobie przerwę, wyspać się. No co robią niedźwiedzie? Śpią. W odpowiednim momencie śpią, bo tu jest, chodzi o to. Tutaj nawet była taka podpowiedź w tej karcie, że nawet najwięksi wojownicy zawsze przed jakąś wyprawą czy przed wojną musieli się dobrze wyspać, pojeść, wyspać, zregenerować się, żeby mieć siłę do walki, do wysiłku jakiegoś, bądź do jakiegoś wyzwania. I tutaj jest powiedziane, aby właśnie zrobić sobie tą chwilę przerwy. Wyspać się, posiedzieć samemu sobą, pomedytować. Wy się macie na coś przygotować. Bo on ma taki troszeczkę tutaj strój wojownika, no nie? Ma. Te indiańskie tutaj piórka i tutaj też jakiś totem. Nie wiem, co oznacza ta łapka. Nie wiem, co oznacza ten znak, ale to jest też coś tutaj ważne. Tak jakby no ślad, nie? To jest taka odbita łapka, ślad, ale może to oznaczać też to, że zanim pójdziesz w jakąś drogę, zanim wskoczysz w coś, zanim zainwestujesz w coś w tym tygodniu, zanim podejmiesz się jakiejś rywalizacji czy walki, czy chęci osiągnięcia jakiegoś celu, najpierw daj sobie chwilę dla siebie, czas dla siebie, bo ja czuję, że wtedy będzie ktoś z Was mógł zrobić to, co by chciał, czy to, co planuje, czy to, o czym marzy, dużo lepiej. Tak. Taka jest rada. Dziękuję bardzo. Buziaczki, papa. Pa.